Cześć, z tej strony Koksu. Witam Was po dłuższej przerwie w nowym odcinku REKTONEWSÓW. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ostatnich premierach w Game Passie oraz nowych wydarzeniach w branży. Już prawie miesiąc temu, bo dwudziestego siódmego marca mieliśmy premierę Atomfall. Jest to nowe I P od studia Rebellion, twórców serii Sniper Elite. Gra zebrała oceny na poziomie siedemdziesiąt pięć procent i sporo pochwał dotyczących atmosfery oraz rozgrywki i jest dostępna od premiery w Game Passie. Atomfall to inspirowana prawdziwymi wydarzeniami survivalowa gra akcji, której historia rozgrywa się pięć lat po atomowej katastrofie w Anglii Północnej. Gra ukazuje nam reinterpretację prawdziwych wydarzeń, które czerpie inspirację z dzieł science fiction, folkowych horrorów i zimnowojennych wpływów. Debiutujący Atomfall stało się największą premierą w historii firmy Rebellion. Twórcy potwierdzili, że w ciągu zaledwie kilku dni w grę zagrało półtora miliona osób. Aktualnie liczba ta przekroczyła dwa miliony graczy. Mi się udało ukończyć grę kilka dni temu. Jest bardzo ciekawa, polecam Wam również zagrać. Troszeczkę jedynie rozczarował mnie finał całej historii, bo nie był zbyt emocjonujący. Ostatnich z premier mieliśmy też ciekawy tytuł od studia First Party Microsoftu South of Midnight. Bardzo fajna gra, również coś świeżego, nowe I P, super muzyka, super klimat, walka. Wiele, wiele osób narzeka na walkę, że, że jest prosta i powtarzalna, ale jest jednocześnie przyjemna, co daje spory fun z gry, więc też polecam nie, nie słuchać narzekaczy, a spróbować i przekonać się samemu, ponieważ ja bawiłem się świetnie. Też grę ukończyłem kilka dni temu. W ciągu najbliższego tygodnia, bo w najbliższy czwartek dwudziestego czwartego kwietnia zadebiutuje Expedition trzydzieści trzy. Jest to kolejne świeże I P, więc nie, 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 nie odrywamy kuponów od starych marek, tylko spra-, sprawdzamy nowe gry. Twórcy tutaj inspirowali się mocno gatunkiem J R P G, tylko troszeczkę w takim bardziej francuskim wydaniu. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie, chętnie zagram, już nie mogę się doczekać. Gorzka piguła dla fanów PlayStation. Sony kolejny raz podnosi ceny P S pięć w Europie. Zmiana dotyczy wersji digital. Od teraz konsola będzie kosztować pięćset euro. Ciężko powiedzieć, czym podyktowany jest ten ruch, poza pazernością wydawcy, bo konsola powinna tanieć, a nie drożeć z czasem, ale myślę, że jednocześnie możemy się spodziewać ograniczenia dostaw w wersji z napędem i pchania graczy w kierunku wydań cyfrowych, co Sony zrobiło już przy okazji wydania P S pięć Pro. W branży coraz bardziej huczy od plotek na temat The Elder Scrolls cztery Oblivion Remake. Na oficjalnej stronie firmy Virtuos Games pojawiły się grafiki z nowej wersji. Gra ma trafić na PlayStation pięć, Xbox Series X i S oraz P C i oczywiście będzie dostępna w Game Passie za darmo od premiery. Jeden z graczy zapytał support Xboxa, e, o grę i otrzymał w odpowiedzi datę premiery dwudziestego pierwszego kwietnia.
czyli dosłownie dzisiaj, w momencie kiedy nagrywam ten materiał, e, pojawiły się informacje, że gra powinna się ukazać o godzinie osiemnastej. Zobaczymy. Teraz wielka gratka dla fanów Dooma. Microsoft szykuje nową limitowaną kolekcję z okazji zbliżającej się premiery Doom The Dark Ages. Limitowana edycja będzie zawierać trzy produkty: kontroler Xbox, kontroler Elite Series dwa i osłonę na konsolę Xbox Series X. Wszystkie są już dostępne do zamówienia w Microsoft Store, mają się pojawić również u sprzedawców detalicznych. Moim zdaniem pad wygląda niesamowicie i jest to chyba najlepsza limitka, jaka wyszła do tej pory na konsolę Xbox Series. To już wszystkie nowości, jakie chciałem Wam przekazać. Dajcie znać, jak Wam się podobają ostatnio wydane tytuły, czy na co czekacie. Trzymajcie się, cześć!